Well, well, well. Co my tu mamy? No popatrzcie, przymrozek. Straszne. Ale już się powoli topi, więc można jechać. Myślę, że tam poniżej było już spoko, ale jak widzicie tutaj <laughs> jeszcze szron. Fuck my life. No ale życie jest ciężkie, no trzeba jeździć. Patrzcie, szron tutaj. Idealne na jazdę. W mordeczkę. Zamarznięta trawa. No myślę, że tam na dole na ulicy będzie już git. Jestem ciekaw, jaka jest granica, w której rzeczywiście tak naprawdę lepiej nie wsiadać na motocykl. Muszę się sam przekonać na swoim sprzęcie, na tym, co mam do ubrania. Czy rzeczywiście to jest ta granica? Jednego stopnia, zera stopni? Bo teraz jest około dwóch. Tak, dwóch, jeden, dwa, coś takiego. Ale co się tam będziemy przejmować? Zobaczymy dzisiaj. Jak przyjadę i będę zmarznięty do cna, to znaczy, że to jest ta granica. No, bo właściwie ja dojeżdżam do pracy, tak jak wiecie, godzinę. Godzinę dziesięć, coś takiego. Zamarznięty samochód. <laughs> Okej. Znaczy wiecie, ja się tak cieszę, bo to jest moje pierwsze doświadczenie przy takich temperaturach. Po raz pierwszy w życiu jadę w ogóle w, te, w takich warunkach na moto. Wow! That is something! Wszystko odtaja, patrzcie. No, no, no. Fajnie, tam taka chmura jest gigantyczna, tak nisko przy wzniesieniach. Jak tak oddycham, to widzę parę. O, przymarznięte jezioro? Znaczy zalew? No, może nie do końca przymarznięte. Dajcie znać, czy wy jeździcie w ogóle w takich temperaturach. Czy w ogóle macie zamiar jeździć? O, coś w tym jest, szczerze mówiąc. Znajduję w tym dość spory fun, patrząc na to, jak to okolica zamarza. Może w GoPro tego za bardzo nie widać, ale rzeczywiście jest ciekawie. Ej, to zobaczymy, jak będzie po godzinie, nie? Na razie jest, jest w miarę.
Czuć chłód. Ubrałem sobie podwójne skarpety, więc w butach jest spoko. A na klatce piersiowej tylko czuć taki chłód. Więc tam by się przydało coś jeszcze. Oprócz e, w sumie podpinki i bielizny termoaktywnej. Koszulki. Jestem bardzo zainteresowany, jak bardzo temperatura też wpływa na ciało człowieka, bo jeżeli e, przemarzniesz, wychłodzisz ciało, to po prostu czujesz się, jakbyś był chory. W sensie, tak jakby energia z ciebie wypłynęła totalnie. No fajnie blisko, stary. Okej, pierwsze, pierwsze ciekawe spostrzeżenia. Jak się zatrzymuję, to wizjer mi zamarza. <laughs> W sensie nie zamarza, tylko mój... E, właściwie para się robi na nim, chociaż mam pinlocka, ale pinlock działa chyba od tam dwóch stopni, dobrze mówię? Musi być dodatnia temperatura w każdym razie. Jak oddycham przez kominiarkę, to wszystko paruje. Jak, jak jadę tak gdzieś poniżej trzydziestu kilometrów na godzinę. Więc w sumie jak będę stał, <laughs> to ruszę z zaparowanym wizjerem prawdopodobnie. Teraz by się przydała skóra. A by się przydała ciężka, kurde w mordę skóra. Zakładasz takie coś i po prostu masz wywalone na mróz, czy na chłód, czy na wiatr. Gorzej z... Gorzej właściwie jest z deszczem. Tylko że w pewnym sensie jak mamy kondoma, to pada deszcz, siadasz, dziab, dziab, dziab i już jesteś przygotowany do jazdy, nie? Patrz, patrz, jaka mgła, nie wiem, czy to widać. Taka mgiełka się unosi nad polami. Wszystko odparowuje od, od e, słońca. Ciekawe, czy to GoPro w ogóle... No, czy zobaczycie to. Mega. O, śnieg prawie, <laughs> kurde. A więc, moi drodzy, przymrozek to jechać czy nie? Szczerze mówiąc. Właściwie to chyba zależy wszystko od ciuchów. Czy twoje ciuchy i właściwie twoje rękawice nie spowodują, że twoje ręce zamarzną? To jest chyba mega istotna rzecz. Właściwie też e, pytanie, jak daleko jedziesz. W miastach jest o wiele cieplej niż e, na takich polach, gdzie praktycznie widzisz, że jak jest cień, to jest zamarznięte, nie? E, więc słońce jest pięk, pięknie grzeje, znaczy, przepraszam, świeci, <laughs> bo to nie grzeje za bardzo. E, I właściwie, no powiem wam szczerze, że to jest takie, są dwa główne czynniki. Ja e, no mam bieliznę termoaktywną, podpinkę, e, kurtkę, to jest wszystko, co mam. I podwójne skarpety. Bo nie mam jakichś turbo skarpetek, tylko zwykłe. No i oczywiście buty pełne, wysokie, nie? Wodoodporne, więc coś tam wiatr za bardzo tam nie wlatuje. Chociaż to też spoko oddycha przez te membrany podczas lata, bo jeżdżę nimi w nich też podczas lata i jest naprawdę spoko. Więc jakieś magiczne obuwie.
Ale pomijając te aspekty, no to rzeczywiście pytanie, co się ubierzesz, nie? Ale poza butami, no jest jeszcze masa innych rzeczy, na przykład hełm, a tak naprawdę to połączenie pomiędzy hełmem a resztą twojego ciała. <laughs> Mówię tutaj o kominiarkach, o kominie. Ja tutaj używam teraz dwóch rzeczy, w sensie kominiary i kominu, żeby mi nie wiało po szyi i to się sprawdza. Oczywiście jest mi tam ciepło na szyi, na karku, to też jest istotne. Jedzie do mnie też kominiarka z takim kołnierzem przeciwwiatrowym, lekko ocieplającym w pewnym sensie, też rukka. Dam wam właśnie znać, jak to działa, czy jest jakaś znaczna różnica pomiędzy tym, co teraz mam, a tym, co będę miał. Oczywiście zawsze na ten kołnierz mogę jeszcze wrzucić komin i, i wtedy już w ogóle jest, jestem odseparowany od takich fajnych, fajnego mrozu dzisiaj. Więc to jest taka istotna różnica. Jak macie takie ciuchy, które was odseparują od zimna, no to można spróbować. Jednakże ja wyjechałem z domu, jak było około zera jednego stopnia, ale nie wiem, czy bym się odważył pojechać, jakby było minus dwa, minus trzy. To jest już, o rany, musiałbym mieć skóry chyba. W sensie grubą kurtkę skórzaną, bo jak teraz jadę, to wcale nie jest mi jakoś super ciepło. W sensie czuję lekki chłód na, w rękach i czuję lekki chłód na klatce piersiowej, bo nie mam żadnej szyby, która mi chroni i praktycznie wiatr wlatuje bezpośrednio na mnie. E, to jest też pytanie, jakim, na jakim bajku jeździcie, bo jeżeli jeździcie na Nakedzie, tak jak ja, uwielbiam Nakedy, zajebiste są. Ostatnio mi się spodobał Benelli pięćset dwa C, ale mniejsza z tym. Eee, Chinol, nie? Eee, a to sobie pogadamy o tych bajkach później, kiedyś tam. Więc jeżeli macie przed sobą dużą szybę, no to myślę, że byłoby jeszcze fajniej. To było naprawdę komfortowo. Ja się szyby pozbyłem, bo to praktycznie nic nie dawało, ale taka szybka już powoduje, że ten wiatr leci mi bardziej na kask niż na ciało. Więc mogę się zastanowić i przywrócić tą szybkę na przykład na jazdy w, takiej, w taką pogodę. Nie byłoby to głupie. W tym sensie coś by to dawało. Mniejsze, mniejsze, nie wiem, ciśnienie wiatru czy coś takiego. W sumie nie byłoby to głupie to przetestować, żeby wrzucić tą szybę, pojechać dokładnie w takich samych warunkach i zobaczyć, czy, czy na klatce piersiowej będę miał troszkę cieplej. O, bo to w sumie o to chodzi. Ptak zamarzł, ledwo leci. <laughs> W każdym razie, no i, i dystans. Czy jeździcie przez takie pola, jak ja, czy jedziecie przez y, miasto? Miasto jest rzeczywiście cieplejsze i to znacznie, więc właściwie moglibyście mieć duży plus, jeżeli dojeżdżacie do pracy na przykład przez cały Kraków i jedziecie dosłownie tyle samo co ja, bo korki i tak dalej, chociaż motocykl lepiej sobie radzi, czy skuter.
No to go ahead! Bez problemu, zero stopni, wsiadasz i jedziesz przez miasto easy peasy, nie? Gorzej właśnie przez takie rejony, gdzie rzeczywiście widać tą, tą, ten mróz dookoła. Zatrzymałem się dosłownie na chwilę. Jedna trzecia wizjera zaparowana. Ale w mieście jest też troszkę, mm, jak mam wrażenie, mniej wiatru zimnego. Może wejdziesz w taki korytarz wiet-, wietrzny, których w niektórych miastach nie ma. Jest problem z tym, jak wszyscy palą na przykład. Są tam jakieś domostwa, które jarają gumą i to wszystko wlatuje na ulicę i nie ma, wiecie, wiatru i ludzie się duszą. Była taka sytuacja dawno, dawno temu w Londynie, gdzie ludzie po prostu wchodzili w mgłę, bo myśleli, że to jest mgła i umierali. Padali na ulicach, możecie sobie o tym poczytać. Chyba ponad czterysta osób wtedy zmarło. E, śmiertelna mgła. Nikt jeszcze tego wtedy nie rozumiał za bardzo, bo to było chyba w tysiąc osiemset którymś. E, to była ciekawa historia. W kasku trochę czuję chłód teraz. Jedziemy jakieś pół godziny. Ale dalej jest, jest akceptowalnie. Z liści, słuchajcie, pada deszcz, jak widzicie. Odmarzają po prostu. Widzicie, jak jest mokro pod drzewami? Ha, ciekawe, skropniło się wszystko. Okej, podsumujmy tą wyprawę. Słuchajcie, bo dojeżdżamy powolutku do, do celu. I godzinę już jadę. Więc po godzinie jest tak. Jest trochę chłodno, paradoksalnie na całym ciele. W sensie czuć chłód nawet na plecach. E, palce lekko skostniałe, tak leciutko. W butach lekko chłodno, ale to nie jest coś, co, by, co bym powiedział, że o rany, nigdy w życiu już nie pojadę, bo jest za, za zimno i w ogóle przemarzłem i... No nie, jest znośnie. Teraz jest pewnie około czterech stopni. Rano było jeden. O, i mamy A B S a. Lepiej się bardziej jeszcze przygotować. Znaczy, jak można się bardziej w ogóle przygotować, jak ma się już ciężki, ciężkie ciuchy i tak dalej. Skóra jedynie na, na ciało. Ciężka skóra, która chroni was przed e, e, jakimkolwiek wiatrem, macie to po prostu wywalone. E, windshield. Mega ważny jest windshield, bo właściwie przez co godzinę, jak jedziecie, cały czas wali po was chłód, to się wychłodzicie, no nie ma bata. E, więc windshield, Nakedy nie są zbytnio fajnymi motocyklami do tego. Zdecydowanie. I handbary. Handbary, gdzie właściwie twoja ręka jest chroniona przed wiatrem. I te dwie rzeczy myślę, że by podniosły komfort o, o dużo. E, no niestety jak posiadacie, tak jak ja, Nakedę, to no. <laughs> No to wasz problem. <laughs> Tak samo jak mój problem, nie? Wiadomo.
Ale nie jest źle. zero jeden stopień jest jeszcze do przetrzymania, jak macie tylko jakieś ciuchy sensowne w miarę, podpinki, termoaktywną bieliznę i, i dacie ogólnie radę. E, więc pozdrawiam was serdecznie z tej mroźnej drogi. Do usłyszenia w następnym filmie. Dajcie znać, jakie są wasze przemyślenia swoją drogą. Czy wy w ogóle wybieracie się w, takie, w taką jakąkolwiek większą podróż, w sensie godzinną na przykład, czy tam półgodzinną? Jak widzisz, że ten rowerzysta daje radę, nie? Więc dajcie znać. Zostawcie lajka, subskrypcję, jeżeli wam się podoba materiał, to co robię. Będziemy to ciągnęli. W każdą niedzielę będzie odcinek, czasami częściej. Będziemy mówili o istotnych tematach, to jak najbardziej częściej. Tak więc dzięki za uwagę, trzymajcie się. Na razie, albo bardziej tak, na razie. Hej.